Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 3008 pod maską 2-litrowy diesel o mocy 177 koni w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów. 8-biegowa japońska hydrauliczna, klasyczna skrzynia biegów, bez dwumasy, bez jakichś innych udziwnień. No i tak oto wygląda ten samochód. Z zewnątrz wersja GT. O wyposażeniu będzie w późniejszym czasie. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Maska samochodu jest wykonana z aluminium, tak samo jak i błotniki przednie. Pozostałe elementy są stalowe, oprócz klapy bagażnika i zderzaków, które są wykonane z tworzywa sztucznego. Też na początku filmu chcemy powiedzieć, że wszystkie nasze ogłoszenia znajdują się na stronie firmowej trade-lux.pl, czyli tradelux.pl, na fanpage'u facebookowym tradelux.samochody. Nie wystawiamy wszystkich ogłoszeń na Otomoto OLX z tego powodu, że nie popieramy monopolistycznego podejścia tej korporacji do sprzedawców. Jak chcecie sprzedać swoje również prywatne auto, to musicie zapłacić kilkaset złotych za ogłoszenie samochodu średniej wartości. Możecie ogłoszenia wystawiać za darmo na zoomzoom.pl, autoplac.pl i nie stracić majątku przy sprzedaży auta. Tak, widzicie tutaj wnęki, wszystkie są w oryginale. No, wyłączymy sobie zapłon, żeby nie czerpać niepotrzebnie prądu. Tutaj wykończenie w black piano. I tutaj te wszystkie elementy są w oryginale, wnęki w oryginale, wartości oryginalne, słupek oryginalny. Automatycznie jakby było uderzenie przednie, maska by się cofnęła na słupek, on by musiał być naprawiany, szpachlowany. Tutaj macie wszystko w oryginale. Plastikowe elementy mamy tutaj. I lecimy sobie dalej z pomiarem lakierniczym. Strona prawa.
I jeszcze tutaj wnęki z prawej strony. I jeszcze wnęka z tyłu. Jak widzicie, to jest dość szczegółowo robiony ten pomiar, jak to przy naszych samochodach, które oferujemy. I tak to wygląda. Podsumowując, auto jest w wartościach oryginalnych na wszystkich elementach, oprócz tej maski przedniej jest jakaś renowacja zrobiona. Nie było tej szkody, ale o tym będzie za chwilę później. Najprawdopodobniej jakieś odpryski po kamieniach jak były, to to zostało usunięte. Jest tutaj druga warstwa lakieru, ale taka dosyć bardzo, bardzo cienka, więc tutaj nie było tragedii. To jest aluminium, więc tego tak naprawdę się nie naprawia przy szkodzie. Trzeba by było wymienić albo dosyć mocno się natrudzić, żeby poszpachlować. Ale teraz sobie przejdziemy do szyb sprawdzenia. 2018 rok, szyba oryginalna. 2018 rok, szyba oryginalna. 2018 rok, szyba oryginalna. Na panoramie tutaj mamy 2017 rok, szyba oryginalna i 2017 rok, szyba oryginalna. Przejdziemy sobie teraz do bagażnika, Wam pokazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o szybę z tyłu. Tutaj mamy ósemkę, czyli 18 rok, czyli szyba oryginalna. 18 i logo Peugeota też tutaj osiemnastkę widać, więc szyba oryginalna. 18, szyba oryginalna. 18, szyba oryginalna. I tutaj mamy osiemnastkę, czyli szyba jest oryginalna, czyli wszystkie szyby mamy w oryginale.
Przejdziemy sobie teraz do mankamentów wizualnych. Na masce jest ładnie, nie ma odprysków. Na zderzaku tutaj również za wiele nie ma, jakieś takie drobne odpryski po kamyczkach. O tutaj i tutaj, to jakaś taka delikatna rysa, ale jak odejdziemy na pół metra od auta, to to się w ogóle nie rzuca. A teraz tak przejdziemy 15-20 cm od samochodu z kamerą, żeby Wam pokazać, jak tutaj ładnie utrzymany jest ten lakier na tym samochodzie. Wgniotki wszystkie zostały usunięte metodą PDR, czyli tutaj nie ma żadnych wgnieceń parkingówek. Jak były jakieś od otwierania drzwi, to zostały wszystkie usunięte. Zobaczcie, jak wygląda ta powłoka lakiernicza z woskiem. I jeszcze szybki rzut na dach. I tak widzicie, wygląda to naprawdę ładnie, pomimo swoich lat. To wygląda to auto naprawdę na ładne. Zostało nam jeszcze sprawdzić sobie koła. Zdjęcie każdego koła będzie osobno na zdjęciu, więc tutaj jakieś zarysowania to nie będziemy opowiadać, bo to będzie na zdjęciach szczegółowo. Opona 235 na 50 na 19, Michelinka lato, 41 tydzień 2023, więc bardzo świeża opona. Bieżnika takie 5,5 mm, pod 6 może. On to jest dosyć gruby, zobaczcie sobie, tak wygląda ten bieżnik. Nowa opona ma pod 7 mm obecnie, a czasami niektórzy producenci nawet już robią jak z masłem albo z mlekiem, że zaniżają i potrafi mieć 6 nowa opona. Zobaczcie, tarcze ładne, były niedawno wymieniane, bez rantu, klocek jest gruby, takie 3/4 mniej więcej, może jakoś się tutaj uda wepchać tą kamerę, ale kurczę, jest tutaj ciasno, bo jest ładna felga duża. Więc tutaj macie wszystko ładne. Z tyłu bieżnik też bardzo ładny, gruby. Opona 235 na 50 na 19, Michelinka lato. Data produkcji 03.2024, więc one musiały jeździć od początku 24 roku, pewnie były kupowane razem. Bieżnika to jest takie 6 mm, więc naprawdę sporo. Tarcza ładna, bez jakiegoś rantu. I klocka tam mamy, jakoś się tam spróbujemy dostać.
Wygląda ponad połowę, więc jest jego naprawdę dużo. Felga też ładna, bez przytarć, co jest rzadkością z ciepłych krajów. Ciasne uliczki powodują, że trzeba się cisnąć. Tutaj mamy 03.2024, opona Michelinka, lato, Primasy czwóreczka, tarcza ładna, bez jakiegoś dużego rantu. Dopiero gdzieś tam początkowo zużyta i klocek, kurczę, może jakoś się tutaj uda włożyć tą kamerę, ale nie widać za bardzo. O, jest tak mniej więcej ponad połowę tego klocka, więc tutaj jest wszystko w porządku i opona bardzo ładna, ponad, czy tam w zasadzie w okolicach 6 mm. I z przodu tutaj alufelga też ładna, bieżnik takie 5,5 mm, więc można ewentualnie przód z tyłem zamienić, jakby ktoś chciał jeździć dłużej na tych oponach. Tutaj mamy 40 tydzień 2023, czyli końcówka 2023, a to mamy początek 2024, więc one gdzieś tutaj musiały być razem kupowane. Tarcza ładna, bez rantu. Klocek w okolicach połowy, czy tam ponad połowę, więc podsumowując, opony macie prawie nowe. Tarcze, klocki też są bardzo ładne, niewiele zużyte, więc tutaj na kilkadziesiąt tysięcy macie bez inwestowania, no chyba że będziecie jeździć gaz hamulec, bo są też tacy kierowcy, no to wiadomo, że zużyjecie szybciej. Zanim przejdziemy sobie do środka, to jeszcze pod maskę zerkamy. Data produkcji lampy luty 2018. Jeśli chodzi o elektronikę, luty 2018. Śruby na błotniku nie noszą znamion odkręcania. Na masce tutaj jakieś delikatne odkręcanie było, pewnie przy tym przelakierowaniu maski, żeby była ładna. Zobaczcie natomiast, że ona była niewymieniana, a malowane to, co było fabryczne, czyli to jest fabryczna maska, tylko przemalowana, tutaj praktycznie nie ma lakieru. I tak to wygląda, więc to nie była jakaś szkoda tutaj. Z drugiej strony tutaj, jeśli chodzi o lampę, luty 2018. Tutaj mamy luty 2018 elektroniki. Na błotnikach nie ma śladów demontażu. No a na masce tutaj jakiś klucz ktoś przyłożył, jak była ta maska malowana, żeby wyglądało ładnie. Oczywiście auto w pełni po serwisie, nowy rozrząd założony przez nas, czy w zasadzie przez warsztat, gdzie serwisujemy samochody. Wymieniony olej, wszystkie filtry, termostat.
Olej w skrzyni biegów automatycznej, no i przed sprzedażą tam jeszcze ktoś za granicą wymieniał akumulator, ale to wszystko będzie opisane w ogłoszeniu w poście na temat samochodu. Wersja wyposażenia GT, mamy czujniki parkowania z przodu, system BLIS, ładne koła, lampy full LEDowe z doświetlaniem zakrętów plus adaptacja, długie, krótkie lampy LED do jazdy dziennej oczywiście też są. Mamy kamerę 180, kamerę cofania tutaj z tyłu, czujniki parkowania z tyłu plus system BLIS tutaj w lusterkach z lewej, z prawej strony mamy diodę informującą o tym, żeby nie zmieniać pasa ruchu, bo będzie potencjalna kolizja. Charakterystyczne przeszycie dla wersji GT to jest zrobione ręcznie. Tutaj mamy naturalne drewno, bardzo fajne. Mamy podświetlanie ambiente tutaj w drzwiach i na desce. Jeśli chodzi o tapicerkę Alcantara z półskórą, tempomat aktywny, kierownica ścinana z oznaczeniem GT, panoramiczny dach, ciemna, czarna podsufitka. I wejdziemy sobie teraz do wnętrza pojazdu. Tutaj wszędzie mamy fajne, naturalne drewno. To jest akurat rzadkość w tych modelach. Wygląda to bardzo fajnie dla tych, co lubią oczywiście, bo niektórzy wolą materiał albo zamsz. Uruchomimy sobie teraz pojazd. 181 tysięcy przebiegu. I tutaj macie z tempomatu odległości, które się zmieniają. Mamy wirtualny zegar. Tutaj sobie możemy wybrać standardowe liczniki. To jest w pełni dostosowalne do użytkownika, co chce, tutaj się może wyświetlić. Lusterko fotochromatyczne i przejdziemy sobie przez opcję samochodu. Szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja obiegu powietrza, podgrzewanie lusterek plus szyby z tyłu i centralny zamek. Nagłośnienie. Tutaj mamy oczywiście opcję dla zmiany ustawień audio. Możliwość podbicia basów, tonów, rozdzielić dźwięk też możemy sobie tutaj. To wszystko tutaj jest możliwe. Źródła dźwięku oczywiście jest Bluetooth, czyli streaming audio z telefonu, Spotify, YouTube i tak dalej. Na głośnikach tutaj możecie sobie odsłuchiwać, radio, USB i iPod. Klimatyzacja dwustrefowa automatyczna. Zrobiło się trochę ciepło, więc tutaj obniżymy trochę temperaturę. Klimatyzacja załączona, dwustrefowa automatyczna. Nawigacja z fabrycznymi mapami. Jest teraz słonecznie, więc możecie widzieć odświeżanie na ekranie. W rzeczywistości tego nie widać, więc się tutaj nie macie co martwić, że coś jest zepsute. To tak normalnie jest, jak sobie nagrywacie telefon też drugim telefonem, to też się tak dzieje. Ok, mapa jest z możliwością aktualizacji po numerze VIN, za darmo sobie pobieracie i możecie aktualizować. Automatyczne przełączanie świateł mamy jako opcję właśnie krótkie, długie.
Wspomaganie zachowania pasa ruchu, czyli to jest kontrola utrzymania toru jazdy pasa ruchu. Start stop sobie wyłączymy, tutaj mamy o tym informację, tam jest ikonka na pomarańczowo się świeci, że start stop wyłączony. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania. Monitorowanie martwych pól w lusterkach, tutaj z jednej, z drugiej strony są diody. Kontrola poślizgu kół. I przejdziemy sobie do ustawień pojazdu. Światła, oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić światła, jak idziemy z samochodu do domu. I to samo mamy na powitanie, czyli jak idziemy z domu do samochodu, jak długo mają się świecić tutaj wszędzie te światła. Reflektory kierunkowe, czyli doświetlanie zakrętów. W komforcie tylna wycieraczka na biegu wstecznym, automatycznie jak nam chodzą wycieraczki z przodu i pada deszcz, no to też się załącza wycieraczka, jak wbijemy wsteczny. To jest taka opcja. Dostosowanie lusterek na wstecznym, zobaczcie, wbijamy teraz wsteczny, lusterko się samo obniża do krawężnika, żeby było widać, można było krawężnik w lusterku, żeby kierowca tutaj widział ten krawężnik w jednym, w drugim lusterku. Jak jedziemy do przodu, no to nam się automatycznie to lusterko podnosi. I oświetlenie kameralne, to co często pytacie, tak, jest oświetlenie ambiente, to spróbujemy to jakoś wymusić, ale jest niestety jeszcze za jasno, więc tego wszystkiego tutaj w 100% nie będzie widać. Ale tutaj zobaczcie, wszędzie jest podświetlane i wygląda to bardzo fajnie. Dostęp do pojazdu, odryglowanie tylko drzwi kierowcy. Jest taka możliwość, reszta drzwi pozostaje zamknięta. I bezpieczeństwo, Active Safety Brake, czyli jak auto ma nas ostrzegać o potencjalnej kolizji i zapobiegać kolizjom, to jest zmierzona odległość, prędkość i jak się zagapimy, jedziemy za szybko, a auto przed nami za wolno, no to ostrzeżenie na pomarańczowo, na czerwono i awaryjne hamowanie, czyli ściągnięcie pasów. Oczywiście muszą być zapięte pasy, bo inaczej to nie będzie działać. Tam jeszcze jest parę innych zaleceń, założeń. Wyświetlanie prędkości. Tutaj mamy kamerę, która czyta prędkość i wyświetla się, ile możemy jechać na danym obszarze, i alarmie uwagi kierowcy, czyli jak będziemy zmęczeni, to auto nas powiadomi: hej kierowco, pora na kawę, zjedź, bo możesz spowodować wypadek. Telefon, zestaw głośno mówiący plus streaming audio, to co było mówione na początku przy multimediach i to co też lubicie najbardziej, Android Auto, Apple CarPlay, czyli przerzucanie Google Maps Janosika na ten ekran, możliwość oglądania po odblokowaniu YouTube'a, Netflixa. Oczywiście tutaj ta osoba może oglądać, kierowca nie powinien oglądać filmów podczas jazdy. I Mirror Link, jeśli wasz telefon to obsługuje, czyli przerzucenie ekranu, klon ekranu na tym ekranie. Możliwość połączenia Wi-Fi, zarządzanie połączeniami telefonem i tak dalej. Rozpylacz perfum, jest tutaj też to możliwość zmiany kokpitu. No jest tutaj sporo tych opcji. O, tutaj wyłączyliśmy, a teraz włączyliśmy Wi-Fi. Aktywujemy sobie. Mamy też profile dla kierowcy, motywy. Ok, i tak to wygląda. Mamy tutaj też tryb sport, można sobie podczas jazdy nacisnąć ten guzik i zobaczcie, tutaj nam się wyświetla informacja o sporcie i na czerwono SK, a teraz go wyłączamy, to można robić podczas jazdy. Skrzynia biegów, zmiana łopatkami, jeśli ktoś się lubi bawić. Bezkluczykowy dostęp, elektryczny hamulec pomocniczy i tutaj szyby elektryczne, blokada szyb z tyłu. Sobie przejdziemy do tyłu pojazdu jeszcze. On się upomniał teraz o kluczyki, które mamy w kieszeni. Tutaj też jest wykończenie drewnem, alkantara, półskóra. Tak to wygląda z tyłu, z tylnej kanapy. Duża, fajna panorama. O, otworzymy ją jeszcze i idziemy do bagażnika. I teraz jeszcze otwarcie panoramy, zanim pójdziemy do bagażnika. Tutaj mamy system satelitarny SOS, czyli kontakt ze 112, konsjerza peugeotowskiego. I zobaczcie, otwieramy sobie, teraz jest ładna, słoneczna pogoda. Otwieramy sobie szyberdach, możemy też to zblokować sobie, nie musi się otwierać cały, ale on tutaj dojeżdża do końca, a jak chcemy zamknąć, to zamykamy. I w instrukcji też pisze, że jak jeden system już jest gotowy, to możemy sobie użyć drugiego, czyli zasunąć roletę, ale wtedy się robi tam z tyłu dosyć ciemno. Dlatego my preferujemy otwarte. No i co? Idziemy do bagażnika. Jest nam został bagażnik. Otwieramy sobie. Tutaj klapa jest bardzo lekka, idzie sobie do góry. Tutaj rzeczy wymienione, termostat, rozrząd, oleje, jakieś tam filtry, to wszystko będzie opisane. Pod spodem mamy dojazdówkę. No i tak ten bagażnik wygląda. Zamykamy go sobie. I tak oto wygląda ten Gietek. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba takie auto. Prosimy o udostępnianie, interakcję, bo nie każdy wie, że takie auto posiadamy. Dlatego prosimy, udostępniajcie post z ogłoszeniem, z filmem. No i co, do następnej prezentacji. Pozdrawia ekipa Trade-LUX.